Bardzo uroczyście wypadło spotkanie pracowników Wojewódzkiego Domu Kultury z przedstawicielami władz województwa i miasta, a także Ministerstwa Kultury i Sztuki. Przypomniano dorobek Wojewódzkiego Domu Kultury, jego najbardziej zasłużonych pracowników udekorowano odznaczeniami państwowymi, odznakami za zasługi dla Kielecczyzny, odznakami związkowymi, dyplomami honorowymi oraz nagrodami pieniężnymi. Ów dzień wieńczący 30-letnie dzieje najstarszego w Polsce WDK-u pamiętać będą chyba długo wszyscy uczestnicy sobotniej uroczystości. Na nagrodach i gratulacjach naturalnie nie poprzestano. W niedzielę od rana przy pięknej, nareszcie słonecznej pogodzie rozpoczęto kiermasz sztuki ludowej, przyjęty bardzo życzliwie przez Kielczan, jak zresztą większość imprez organizowanych przez Wojewódzki Dom Kultury.
Różnorodne formy działalności Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach przedstawialiśmy już Państwu niejednokrotnie w naszych programach. Dzisiaj pokazać będziemy chcieli ludzi, którzy tworzą każdy codzienny dzień, jak zwykło się mówić, tej kulturalnej placówki. Będą to w kolejności Krystyna Ściwiarska, plastyczka znakomita, którą znają wszystkie w Kielcach, bodaj maluchy. Stanisław Januszek, wicedyrektor Wojewódzkiego Domu Kultury, troszczący się szczególnie o działalność wydawniczą tej placówki. Stefan Derewlanka, twórca niejednego tu zespołu artystycznego. Henryk Morys, bez którego życie muzyczne w Wojewódzkim Domu Kultury by właściwie zamarło. I Stanisław Król, hydraulik, znakomity, a właściwie majster do wszystkiego. A więc zapraszamy. Wszyscy oni należą do najstarszych stażem pracowników i o dziwo ciągle najbardziej aktywnych. Co ich więc trzyma w tym WDK-u? Rozpoczyna dyrektor Januszek.
Przede wszystkim kontakt z ludźmi, współpraca z wieloma działaczami, zasłużonymi ludźmi, a szczególnie z młodymi.
Trzymają mnie dwa śluby, wierne śluby zawarte raz z Wojewódzkim Domem Kultury 1 kwietnia 1952 roku i drugi z moją małżonką, która również tu pracowała przez parę lat w 1952, z tym, że w październiku. Co mnie jeszcze trzyma? Mnie się wydaje, że trzyma mnie to, że ja jestem potrzebny tej placówce i ta placówka jest potrzebna mnie. Ja bym chciał dodać, że obok funkcji zawodowych pełniłem od 56 roku do 61 funkcję przewodniczącego Rady Zakładowej, a od 58 roku jestem pierwszym sekretarzem organizacji partyjnej bez przerwy.
To więc w ogóle to jest fajnie. No. Stąd ten mój tak długi staż, długi pobyt tutaj. Jest fajny dom i fajni ludzie.
W ogóle znajduję tutaj ogromny sens pracy. Praca jest bardzo urozmaicona, ma się kontakty ogromne z młodzieżą, z dziećmi, kontakty z terenem. No, wydaje mi się, że to ma jakiś ogromny, ogromny sens.
Co pana trzyma tyle czasu?
Przyzwyczaiłem się, nie lubię pracy zmieniać. No i po prostu dobrzy są współpracownicy nasi. I dlatego tak trzymam ją. Poznałem ten budynek już, a teraz jest remont. Jest nadzieja, że będzie lepiej, bo tak to wszystko psuło się.
Pracuję tu już 25 lat, dlatego że bardzo lubię pracę z młodzieżą. Proszę dziewczynki, zaśpiewamy.
Wróć dzieciństwo moje ty, wróć na chwilę jeszcze raz. Pełnię słońca przynieś mi, wpleć we włosy tamten wiatr. Nić fantazji można snuć, z marzeniami łatwiej żyć. Wróć dzieciństwo moje, wróć. Pozwól znowu dzieckiem być.
Można zatem zaryzykować stwierdzenie, że praca w Wojewódzkim Domu Kultury odmładza. Ale nie o tym. Jakie jest miejsce wasze wśród innych instytucji w Kielcach i w województwie, instytucji kulturalnych?
W województwie jesteśmy instytucją, która pomaga w programowaniu działalności, jak również w realizacji tych programów na co dzień. Jesteśmy instytucją, która przygotowuje kadry, zarówno kierowników placówek, jak i instruktorów. Natomiast w mieście jesteśmy instytucją, która jest jednym z współorganizatorów życia kulturalnego. Głównie przygotowujemy
No imprezy.
naszą pracę tak do aktywnego uczestnictwa w kulturze. To znaczy zależy nam na tym, żeby ci, którzy przychodzą do Wojewódzkiego Domu Kultury, nie tylko byli odbiorcami, ale również coś od siebie dali, stąd tak duża liczba zespołów. Organizujemy również w mieście imprezy, te duże i małe imprezy również.
Właśnie, przeważają ostatnio duże. Ja pamiętam, Andrzej Litwin prowadził przecież taki teatrzyk Stop. On wygrywał kiedyś ogólnopolskie turnieje, w każdym razie należał do grona laureatów. Tu nawet w Łodzi otrzymał kiedyś nagrodę. Teraz są te makroimprezy, olbrzymie koncerty, a brakuje trochę tych właśnie kameralnych.
No takie jest życie.
Kilka lat temu potrzebne były małe formy, kameralne, dużo klubów powstawało. No jak wybudowaliśmy w Kielcach amfiteatr na 10 tysięcy ludzi, natychmiast 8, no na ostatnim koncercie było
8, 8.
Zależy od imprezy.
15, więc nie wiem, no ale nie najważniejsze jest to. W każdym razie życie nas zmusiło do tego i festiwal harcerski, który już po raz piąty u nas był, że musieliśmy zmienić kierunek pracy, zainteresowań, tym bardziej, że jesteśmy wręcz realizatorami takich koncertów. Są specjaliści w naszej instytucji. Stąd może ma mniej tych mniejszych form, ale wrócimy chyba do tego. Poza tym sprawa mody. No dawniej było bardzo dużo zespołów żywego słowa. Wtedy właśnie, kiedy były te mistrzostwa ogólnopolskie, to w samym województwie było 63 na przeglądzie. Teraz byłoby ich kilka. Było bardzo dużo dyskotek, a teraz jest na przykład bardzo dużo tańca towarzyskiego. Więc zmienia się, zmienia się po prostu zapotrzebowanie.
Nowa forma.
Fakt, że my tutaj staramy się w miarę możliwości nadać pewien kierunek i to, co nam bardziej odpowiada, powiedzmy,
Sterować.
Skoro mowa o nadawaniu kierunku, jakie więc na przyszłość zamierzenia, jakiego rodzaju imprezy będą przeważać?
realizować.
Jakie będą się cieszyły, ja wiem, największym powodzeniem właśnie wśród klientów, <laughs> o ile tak
Czy to się da powiedzieć?
Tak, myślę, że jednoznacznie nie można na to odpowiedzieć.
można powiedzieć, Wojewódzkiego Domu Kultury.
Mamy w programie przygotowanie specjalnego programu tak zwanej edukacji artystycznej. Rzecz w tym, że przygotować należy społeczeństwo do odbioru sztuki, jak również do aktywnego uczestnictwa. I myślę, że to jest rola właśnie domów kultury. I to jest nasz najbliższy program.
Od tych najmłodszych, prawda?
Tak, poczynając od najmłodszych oczywiście.
Od tych najmłodszych lat.
Oczywiście w dalszym ciągu nasza rola jako instytucji programującej musi być również na pierwszym miejscu i tej instytucji, która przygotowuje właśnie kadry.
No i być może będziemy się specjalizować, że tak powiem, w opiece nad ruchem regionalnym, bo to jest bogactwo naszej ziemi, poza twórczością ludową.
Twórczością ludową też.
No będziemy chyba musieli być elastyczni, bo nie wiadomo, co nam życie przyniesie.
A ta elastyczność przez 30 lat stosowana w praktyce dała chyba dosyć dobre rezultaty.
No a najważniejsze, codziennie służyć ludziom, bo to jest podstawowa sprawa.
Tak, ja celowo pominąłem w naszej rozmowie komplementy, gratulacje, bo tych przez ostatnie dni w każdym razie zebrał Wojewódzki Dom Kultury bardzo dużo. Myślę, że następne lata będą takie, że te komplementy zasłużone i zasłużone gratulacje będą niejako powielane. Dziękuję bardzo.
Tak, i nie tylko będą z okazji jubileuszy.
Dziękujemy.
Dziękuję panom również. Ja nie będę czekać do następnej okazji, ale pozwolę sobie już w tej chwili złożyć panom serdeczne życzenia i gratulacje. No, instytucji przez was reprezentowanej dalszej owocnej pracy, a wam satysfakcji i sukcesów w tej pracy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I tutaj w nawiązaniu może do tego, co mówił pan dyrektor Litwin, na zakończenie naszego programu chcieliśmy pokazać próbkę takiej może jeszcze nie waszej działalności, ale w każdym razie z tym, co pan mówił, bardzo ściśle związany, mianowicie galerię Rzeźb z pni drzew, która została zorganizowana w Technikum Leśnym w Zagnańsku. Z <clears throat> autorami tych prac są twórcy ludowi województwa kieleckiego. Już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia w przyszły wtorek.